Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale JKTTK Official. Dzień dobry. Dzisiaj omówimy sobie syndrom nagiego źrebięcia i jak możecie się już domyślić, będzie w tym filmie trochę zagadnień genetycznych, więc może być troszeczkę trudniejszy w odbiorze, chociaż postaram się wytłumaczyć wszystko jak krowie na rowie. Opowiadałam Wam już kiedyś o lawendowym źrebięciu, o syndromie lawendowego źrebięcia i w głowie miałam plan, że niedługo potem nagram właśnie syndrom nagiego źrebięcia. I powiem Wam szczerze, że w mojej głowie ten plan został wykonany. Jednak kiedy sobie przypomniałam o tej tematyce, to nigdzie nie mogłam znaleźć filmu, w którym jakby o tym mówiłam, ani scenariusza. A może po prostu kiedyś pisałam scenariusz na ten temat, a nigdy go nie zrealizowałam i dlatego w mojej głowie jest to, że ja już o tym mówiłam. Ale tak jak mówię, dowodów brak, więc i nie ma zbrodni. Kot bez sierści, mysz, szczur czy pies? Proszę, psiutuś. <laughs> Chcecie króla psiuta, to macie króla psiuta. <laughs> Są już dla nas totalną normą. Jednak jeżeli słyszymy o czymś takim jak nagie źrebię, to odczucia są tak podobne jak koń albinos. No tego nie ma. Ha, tu jest błąd, tu jest haczyk. Syndrom nagiego źrebięcia to coś, co istnieje realnie. Realnie. Bo dla niektórych konie albinos też istnieją, ale to w innym świecie, nie w tym naszym realnym. Oczywiście nie mówię tutaj o koniach pozbawionych sierści mechanicznie, czyli za pomocą maszynki, czy po prostu się, nie wiem, obtarły i nie mają sierści w jakimś miejscu. Nie, tu mówimy o chorobie, o syndromie. Nie wiem do końca, jak to nazwać, ale powiedzmy, że to jest choroba. I czemu nam taki koń powstaje? Genetyka. Genetyka jest pewniakiem w tym temacie. Nie ma wiele na ten temat w naszej polskiej literaturze, ale z tego, co dobrze wyczytałam i zrozumiałam po angielsku, jest to po prostu zaburzenie recesywne. Choroba ta dotyka głównie koni rasy achałtekińskiej. Mam nadzieję, że dobrze wypowiadam. Ogólnie uwielbiam te konie. Jak grałam w horse, to zawsze to były moje ulubione konie do hodowania. <laughs> Ale aktualnie są przypadki, gdzie na przykład na tą chorobę zapadają konie rasy Percheron. Jeden z najdłużej żyjących przedstawicieli właśnie tej choroby jest właśnie Percheronem. Jednak my się głównie tutaj tak historycznie skupimy na achałach. Zwierzęta z tym syndromem rodzą się bez włosów lub z bardzo małą ich ilością. Na przykład mają trochę grzywy, trochę grzywki, trochę kłębków, nie wiem, na łopatce, na szyi. Wiecie, że Raczej tych włosów jest mniej niż więcej albo wcale. Chorobę tą obserwuje się od 1938 roku. Byli tacy hodowcy rasy achałtekińskiej, którzy bardzo cenili sobie źrebięta właśnie z tym syndromem. Jednak problem jest taki, że te źrebięta otaczane nawet najlepszą opieką nie są w stanie zbyt długo przeżyć. Oczywiście są wyjątki. Gdyby konie były otaczane taką samą opieką, możliwościami opieki jak koty, psy, szczury, myszy, świnki morskie, wszystko co może być gołe, na zasadzie być utrzymywane w domu, w cieple i tak dalej, i tak dalej, to owszem, te konie miałyby szansę jakby życia. Ale tylko jeszcze wtedy, kiedy ich jedynym problemem byłoby właśnie brak sierści. I jakie są inne problemy niż brak sierści? Oczywiście brak sierści ciągnie za sobą to, że koń nie może odpowiednio regulować swojej temperatury ciała, po prostu nic go nie ukrywa. Ale ktoś może powiedzieć, spoko, dereczka, no okej, niech wam będzie, dereczka. Jego skóra, z racji, że jest naga, jest o wiele bardziej delikatna, jest naprawdę delikatniutka podobno. I przez to też, że jest delikatna, jest bardziej narażona na poparzenia od słońca oraz z racji, że nie ma sierści, nic nie chroni skórę przed urazami, przed skaleczeniami, przed obtarciami. Skóra jest sucha, łuszczy się, występują miejscowe zrogowacenia. Z tego, co głównie przeczytałam, to właśnie na klatce piersiowej. Włosy na pysku występują, ale są bardzo rzadkie, są króciutkie, są poskręcane i tak naprawdę nie pełnią już swojej roli tak jak u zdrowych koni. Źrebaki z tym syndromem często, gęsto też mają wadę w uzębieniu, mają tak jakby przerost uzębienia, rodzą się z wadami budowy, tak, z wadami budowy, z zaburzeniami trawienia i są bardziej podatne na ochwat. Stwierdzono też, że często, gęsto występują zmiany w narządach wewnętrznych. Może wystąpić wodogłowie lub płyn w mózgu, wady serca oraz silnie są zmienione narządy limfatyczne. Czyli po prostu konie z tym problemem mają słabszą odporność, przez co bardzo szybko łapią inne choroby. To wszystko skutkuje tym, że źrebaki zazwyczaj zdychają tydzień, 2 tygodnie w ciągu porodu, a jeżeli któryś z nich przeżyje ten okres niemowlęcy, to raczej nie dożywa więcej niż 2,5 roku. Ale tak jak mówiłam, są wyjątki. Bo są konie, tak jak na przykład wspomniany Percheron, który ma tą chorobę, ma ten syndrom i żyje sobie dobrze, wszystko jest okej, ale zakładam, że to przez to, że jego głównym problemem jest jakby brak sierści, a nie ma chorób jakby współistniejących razem z tym, chociaż nie mogę tego w 100% potwierdzić, po prostu to są moje Przemyślenia? Wiecie, po angielsku, nie do końca rozumiem, nie jestem dobra w angielskim. Jednak szansa na to, że koń z tym syndromem będzie żył, jest jeszcze <laughs> za rzadsza niż to, że taki koń ten syndrom będzie miał. Wracając do hodowli Achał-Tekinów. Próbowano pozbyć się tego problemu. Z racji, że jest to choroba recesywna, to może ona równie dobrze przechodzić z konia na konia, wiecie, poprzez genetykę i nie dawać żadnych objawów. Taki koń jest nosicielem. Dodatkowo z powodu bliskiego spokrewnienia koni tej rasy, nosicieli może być naprawdę ogrom. Jeżeli połączymy nosiciela, ogiera nosiciela z klaczą nosiciela, która też jest nosicielem, to mamy aż 25% szans, czyli 1/4 na to, że będziemy mieli źrebaka z syndromem nagości. <laughs> Obecnie są wykonywane testy na nosicielstwo po to, żeby właśnie tych nosicieli ze sobą nie łączyć. Łączenie ze sobą nosiciela i konia normalnego, zdrowego, nie nosiciela jest dozwolone, ponieważ, jak w tej piosence, bo do tanga trzeba dwojga. Aby powstał źrebak z syndromem nagiego źrebięcia, potrzebuje on dwóch alleli recesywnych. I już tłumaczę. Każdy z nas składa się z puli genów. Połowę mamy od taty, połowę mamy od mamy. Tak samo jest u koni. I każdy gen ma swoje jakby allele, czyli najprościej mówiąc warianty. Jest allel na niebieski kolor oczu, jest allel na brązowy kolor oczu. Wiecie, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Allel na porost włosów, na obecność włosów u nosiciela jest tak jakby zepsuty. U konia zdrowego ten allel jest super, działa, wszystko jest ekstra. I jeśli nosiciela z tym zepsutym allelem połączymy z zdrowym koniem, który ma ten allel cały, to ten jakby cały allel, można powiedzieć, przykryje to, że ten allel od nosiciela jest zepsuty. I mamy konia, który włosy ma. Może czasami będzie tak, że nie będzie miał najsuper ekstra tych włosów, ale przynajmniej będzie je miał. Połączymy dwa konie z zepsutymi allelami na obecność porost włosów, to źrebak tych włosów mieć nie będzie, bo nic mu w genach nie mówi, żeby te włosy sobie jakby wyhodował. Zakładam, że osoby, które teraz tego słuchają i które są bardziej zaznajomione z genetyką, wyrywają sobie włosy albo strzelają sobie facepalma, ale uważam, że wytłumaczyłam to najprościej jak można, ale merytorycznie dobrze. Genetyka jest, moi drodzy, naprawdę świetną, cudowną, kocham genetykę.
Nauką, ale jest trudna. Pierwsze pytanie, które pewnie się pojawia w Waszych głowach, skoro chcą się pozbyć problemu, to dlaczego nie zlikwidują w ogóle nosicieli? No przecież to będzie najprostsze, wtedy się najszybciej zlikwiduje problem. No problem jest taki, że koni achałtekińskich nie mamy za dużo. Tych koni, liczebność populacji rasy achałtekijskiej była po prostu więcej, to zakładam, że właśnie w ten sposób by zrobili, że z hodowli wykluczyliby nosiciela. Następne pytanie. Dlaczego tak bardzo nikt nie chce tych koni i co się z tymi końmi dzieje? Konie nagie potrzebują stałej opieki, co generuje koszty. Koń taki nie może być rozmnażany. To generuje koszty. I samo już urodzenie takiego źrebaka to jest już poniesienie kosztów, nie tylko jego hodowla. Po prostu ten źrebak nie może być sprzedany, zazwyczaj nawet nie zdąży być sprzedany, bo po prostu, tak jak mówiłam, zdycha, więc to też jest generacja kosztów. I co jest najważniejsze, co już Wam mówiłam, konie te z tym syndromem zazwyczaj umierają w ciągu 2-3 tygodni. Zdarza się, tak jak mówiłam, 2-3 lata, że przeżyją. Są konie, które żyją długo, ale nigdy nie możemy być pewni, że taki źrebak, taki koń nie cierpi. Nigdy nie wiemy, co się dzieje w jego środku. Koń, który się urodzi z jakimś bólem, jest przyzwyczajony do tego bólu, więc też nie będzie go jakoś nie wiadomo jak okazywał. Dla niego to jest normalne, że coś tam jest jakby boli, szwankuje. Więc to po prostu też chodzi o humanitaryzm, o to, żeby taki koń nie cierpiał, żeby nie zdychał w męczarniach, więc najczęściej te konie są po prostu usypiane. Utrzymywanie przy życiu zwierzęcia, na które praktycznie jest nałożony wyrok z góry, tak samo jak specjalne hodowanie w celu właśnie otrzymania takiego źrebięcia, jest po prostu czystym pik, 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 cenzura. Dajcie mi znać, co o tym myślicie, czy kiedyś spotkaliście się właśnie z tematem tej choroby. Powiem szczerze, że ja się nie spotkałam, nie wiedziałam, że jest taka choroba, ale dopóki się tym nie zainteresowałam. No po prostu dajcie mi znać. <laughs> Link do strony, z której brałam informacje, to jest po angielsku, od razu mówię, daję w opisie. To jest moje główne źródło informacji. Źródła wszystkich zdjęć macie podane przy zdjęciach, więc jak coś, to wszystko jest legalnie. Bardzo serdecznie zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie jest więcej mnie, więcej Dori, więcej parci. Wiem, że tęsknicie za kobyłami i za vlogami, więc zapraszam na Instagrama. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i no cóż, moi drodzy, na razie!